Szanowni Państwo, proszę o powstanie. Szanowni Państwo, proszę o powitanie przybyłych do Ogrodu Saskiego prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej Andrzeja Dudę wraz z małżonką Agatą Kornhauser-Dudą. Szanowni Państwo, witamy wspaniałych gości. Witamy publiczność zgromadzoną w Ogrodzie Saskim podczas dwunastego już Narodowego Czytania. Witam bardzo gorąco słuchaczy programu Pierwszego Polskiego Radia, w którym transmitowana będzie część pierwsza dzisiejszej lektury. Witam serdecznie wszystkich tych, którzy oglądają nas w tej chwili w transmisji w sieci, w internecie. Proszę Państwa, dwunaste Narodowe Czytanie to już naprawdę wspaniały, no nie jubileusz, ale kolejna odsłona, która zbliża nas do pięknych wyników. Tu nie chodzi o bicie rekordów, ale jednak powiem, że to pierwsze narodowe czytanie dwanaście lat temu, kiedy czytaliśmy Pana Tadeusza, zgromadziło dziewięćdziesiąt jeden miejsc, w których ta lektura zabrzmiała. W ubiegłym roku, kiedy znów czytaliśmy, tym razem ballady i romanse Adama Mickiewicza, tych miejsc było już ponad pięć tysięcy. Proszę Państwa, to pokazuje skalę i popularności, ale także potrzeby, jeśli chodzi o narodowe czytanie. Proszę Państwa, dziś lektura niezwykła, wiele godzin przed nami fascynującej powieści Elizy Orzeszkowej Nad Niemnem. I dla niektórych będzie to być może pierwszy raz, a dla niektórych odkrycie tej lektury na nowo. Ale zanim to się stanie, zapraszam parę prezydencką, pana prezydenta Andrzeja Dudę wraz z małżonką Agatą Kornhauser-Dudą o otwarcie Narodowego Czytania dwa tysiące dwudziestego trzeciego.
Szanowni Państwo, bardzo serdecznie witamy wszystkich miłośników literatury zgromadzonych tutaj w Warszawie, w Ogrodzie Saskim, a także we wszystkich tych miejscach, gdzie dzisiaj odbywa się Narodowe Czytanie. I już po raz dwunasty ta czytelnicza akcja połączyła Polaków na całym świecie. I moim zdaniem jest to absolutnie największy sukces tej inicjatywy. Bardzo dziękujemy naszym rodakom w Polsce i za granicą za włączenie się i za współtworzenie Narodowego Czytania. Tradycyjnie pozdrawiamy również wszystkich tych z Państwa, którzy łączą się z nami za pośrednictwem telewizji, radia i internetu. Tegoroczna lektura Nad Niemnem to z pewnością najpopularniejsza książka Elizy Orzeszkowej, ale też najbardziej znana.
Znane dzieło polskiej literatury. Jest to książka, która z powagą opowiada o tradycji, historii, ale nie brakuje w niej także elementów humoru i zabawnych sytuacji. Jest to lektura, na której wychowały się pokolenia Polaków. I z informacji, które napływają do Kancelarii Prezydenta od organizatorów tegorocznego Narodowego Czytania i z Polski i z zagranicy, wiemy, że jest to książka Państwu bliska, książka, do której chętnie Państwo wracają. A liczny udział w tegorocznym Narodowym Czytaniu potwierdza, że klasyka polskiej literatury jest wciąż żywa i wciąż nas łączy. Szanowni Państwo, Nad Niemnem to książka bardzo silnie zakorzeniona w krajobrazie Rzeczypospolitej. Eliza Orzeszkowa była bardzo związana ze swoją rodzinną ziemią, z Grodzieńszczyzną, a ta mała jej ojczyzna to przede wszystkim piękne pejzaże, krajobrazy, przyroda, to dzieje polskiego ziemiaństwa, to wreszcie historia, tradycja, wiara i wspólne legendy, jak ta o Janie i Cecylii, które były przekazywane z pokolenia na pokolenie. I wszystko to obecne jest w powieści Elizy Orzeszkowej i wszystko to składa się też na piękno Rzeczypospolitej. Piękne, urokliwe, ale też w pewnym sensie sentymentalne opisy z Nad Niemnem przypominają obrazy najwybitniejszych polskich malarzy, co zresztą zostało świetnie spożytkowane w niezapomnianej ekranizacji filmowej. Eliza Orzeszkowa pisała swoją powieść w latach tysiąc osiemset osiemdziesiąt piąty do tysiąc osiemset osiemdziesiąt siódmy i początkowo powieść była publikowana w odcinkach od stycznia do grudnia tysiąc osiemset osiemdziesiątego siódmego roku na łamach Tygodnika Ilustrowanego. W formie książkowej została wydana rok później. I chociaż był to czas najsurowszej w całych dziejach porozbiorowych prewencyjnej cenzury carskiej i chociaż w całej powieści ani razu nie pada słowo Polska, to przecież właśnie Polska jest tutaj wciąż obecna i Polska jest tutaj najważniejsza. Eliza Orzeszkowa stworzyła barwny opis Kresów Rzeczypospolitej, dokumentując dla potomnych polskie miejsca i polski czas. Dlatego można powiedzieć, że jest to na wskroś patriotyczna powieść. To jest również epopeja o Rzeczypospolitej wielu narodów, a także historii naszej części Europy. Tutaj rzeką wielu narodów jest tytułowy Niemen. To, to jest powieść o wspólnocie walki, wspólnocie wolności i wspólnocie pamięci o naszej części Europy i naszego regionu.
Szanowni Państwo, ale jeżeli dzisiaj mówimy o Nad Niemnem Elizy Orzeszkowej jako właśnie o powieści patriotycznej, rzeczywiście nawiązującej do bardzo trudnych czasów dla Polaków ówczesnych, jakimi były czasy po powstaniu styczniowym, po tysiąc osiemset sześćdziesiątym trzecim roku, choć można powiedzieć pewnie nieprzypadkowo ukazała się ona w całości w roku tysiąc osiemset osiemdziesiątym ósmym, właśnie na dwudziestopięciolecie powstania styczniowego. To trzeba mimo wszystko jednak spojrzeć na to także od innej strony. Otóż w istocie pierwsze zamówienie, jakie zostało, można powiedzieć, złożone Elizie Orzeszkowej w tysiąc osiemset osiemdziesiątym czwartym roku, nie na powieść jeszcze, tylko na właściwie opowieść w odcinkach, zostało złożone przez redaktora Tygodnika Powszechnego, wówczas Mariana Gawalewicza. I chodziło o napisanie opowieści o ludziach, po prostu opowieści społecznej. Chodziło o to, żeby napisać o tym, jak wygląda społeczeństwo, jakie są relacje pomiędzy pokoleniami, jakie są relacje pomiędzy warstwami społecznymi, pomiędzy polskimi chłopami a ziemiaństwem, szlachtą zagrodową. I dokładnie z tej myśli właśnie narodziło się Nad Niemnem w takiej postaci, jak przed chwilą powiedziała Agata, jako powieść po prostu o nas. Możemy śmiało powiedzieć o nas, o Polakach. Ktoś powie, no pewnie, ale o Polakach dziewiętnastego wieku, o Polakach głębokiej przeszłości. Otóż, proszę Państwa, wielokrotnie podkreślamy, że historia ma swoje cykle. Także nasza historia, także polska historia. Ta powieść ukazująca rozterki ówczesnych ludzi, z jednej strony bohaterów powstania styczniowego, bardzo często złamanych klęską, które to powstanie poniosło. Z drugiej strony tych, którzy wątpią w sens jakiejkolwiek walki narodowo-wyzwoleńczej, którzy nie pamiętają w ogóle o tym czynie patriotycznym, jakim powstanie było.
a z drugiej strony cały czas drzemiącej ogromnej tradycji i sile, właśnie przede wszystkim tych niższych warstw społecznych, które ukazane są tutaj jako te, które mają tak wielką głębię ducha. Bohatyrowicze i w nich drzemiąca wola odzyskania wolności niepodległej, suwerennej ojczyzny, zapamiętana, osadzona głęboko w tradycji. Jakże te dyskusje z całą pewnością przypominały pokoleniu moich dziadków, moich rodziców i także mojemu w czasach, kiedy ja jeszcze czytałem tą powieść jako uczeń, ten czas, w którym myśmy żyli. Kiedy przecież, jak Państwo znakomicie tu, zwłaszcza w Warszawie, wiecie, też toczono dyskusję na ten temat, czy powstanie ma sens. Kiedy też nie było wolnej, niepodległej, suwerennej całkowicie ojczyzny. To jest powieść o nas. Śmiało możemy powiedzieć, stąd właśnie jej piękno, stąd właśnie ta ciekawość, z którą, myślę, spokojnie mogą podejść do niej kolejne pokolenia, choć język bardzo często nie jest łatwy. O czym za chwilę przekonają się zwłaszcza ci, którzy powieści jeszcze nie czytali. Szanowni Państwo, zapraszamy do tej niezwykłej wędrówki przez polską naturę, przyrodę, przez polską tradycję na Niemen. Na Niemen.
Eliza Orzeszkowa, Nad Niemnem. Dzień był letni i świąteczny. Wszystko na świecie jaśniało, kwitło, pachniało, śpiewało. Ciepło i radość lały się z błękitnego nieba i złotego słońca. Radość i upojenie tryskały z nad pól porosłych zielonym zbożem. Radość i złota swoboda śpiewały chórem ptaków i owadów nad równiną w gorącym powietrzu, nad niewielkimi wzgórzami, w okrywających je bukietach iglastych i liściastych drzew. Z jednej strony widnokręgu wznosiły się niewielkie wzgórza z ciemniejącymi na nich borkami i gajami. Z drugiej wysoki brzeg Niemna, piaszczystą ścianą wyrastający z zieloności ziemi, a koroną ciemnego boru oderznięty od błękitnego nieba, ogromnym półkolem obejmował równinę rozległą i gładką, z której gdzieniegdzie tylko wyrastały dzikie pękate grusze, stare krzywe wierzby i samotne słupiaste topole.
Dnia tego w słońcu ta piaszczysta ściana miała pozór półobręczy złotej, przepasanej jak purpurową wstęgą, tkwiącą w niej warstwą czerwonego marglu. Na świetnym tym tle, w zmieszanych z dala rysach, rozpoznać można było dwór obszerny i w niewielkiej od niego odległości na jednej z nim linii rozciągnięty szereg kilkudziesięciu dworków małych. Był to wraz z brzegiem rzeki zginający się nieco w półkole sznur siedlisk ludzkich, większych i mniejszych, wychylających ciemne swe profile z większych i mniejszych ogrodów. Nad niektórymi dachami w powietrzu czystym i spokojnym wzbijały się proste i trochę tylko skłębione nici dymów. Niektóre okna świeciły od słońca jak wielkie iskry. Kilka strzech nowych mieszało złocistość słomy z błękitem nieba i zielonością drzew.
Prezydent Rzeczypospolitej Polskiej Andrzej Duda wraz z małżonką prezydenta, panią Agatą Kornhauser-Dudą, otworzyli oficjalnie Narodowe Czytanie dwa tysiące dwadzieścia trzy.